Siemanko, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym materiale na naszym kanale. Tym razem wyrażę swoją opinię na temat gry, którą myślę wiele, wiele osób zna dosyć dobrze lub dopiero pozna, czyli jest to Homefront The Revolution. Gry, której, że tak powiem, jak sama nazwa tytułu wskazuje, czyli rewolucja. No ale słuchajcie, niestety będzie to opinia dosyć negatywna, ponieważ no, ta gra nie jest dobrym tytułem i naprawdę nie polecam wam go, już tak na starcie mówię. Słuchajcie, co jest problemem największym tej gry? Problemem jest taki, że ta gra w niczym się nie wyróżnia. Po prostu no nie ma nic takiego punktu zaczepienia. Jedyną rzeczą, którą powiedziałbym, że dobra, nie jest to złe, jest to nawet niezłe, ale no też nie porywa, to przerywniki filmowe. To jest jedyna rzecz, którą, no i może niektóre postacie wyszły, no nieźle, tak dosyć przyzwoicie, ale generalnie, co jest największą wadą? Fabuła. Fabuła jest zbytnio banalna i pozbawiona wyrazu. No jest po prostu, no już nie wspominam o konstrukcji misji, które są, no, bardzo nudne. I do tego, żeby jeszcze tego było mało, one są dosyć schematyczne, dosyć podobne i niestety to jest problem tej gry też taki, że no nie ma, jak mówię, tu nigdzie nie ma błędu zaczepienia, ale najgorsze dopiero nas czeka, bo mechanika w tej grze jest wyjątkowo tragiczna, ponieważ no, źle się, nie widziałem gry, której by aż tak się źle strzelało, naprawdę. Strzela się okropnie. Ja nie wiem, jak można w tą grę w ogóle grać, bo dla mnie jak już jest mechanika z kiłem, bo jeszcze fabuła, słuchajcie, fabuła swoją drogą, taki Just Cause 3. Niby fabuły nie miał tak właściwie, ale jednak możliwości, które daje ta gra, no są tak wielkie, że to trochę nadrabia, że ta grafika jest dosyć przyzwoita i tak dalej, i tak dalej. Tutaj tego nie ma, a mechanika jest tragiczna, po prostu źle się strzela. Do tego jeszcze ten świat, który jest taki sztuczny, mało wiarygodny. I to jest też taka już w ogóle anomalia, że lokacje są takie za małe, a ludzi nagle nasrało, przepraszam za mój wulgaryzm, narobiło tyle i to jest takie wszystko zatłoczone i według mnie no, to jest trochę słaby element. Wiadomo, rewolucja kojarzy nam się z trochę takimi, z takim niby, ale to jest chyba przesadzone, mi się wydaje. Ale co do grafiki, no grafika no jest taka wizualnie, taka monotonia trochę, no. Czy to w dźwięku, czy to właśnie w grafice, no to wygląda katastrofalnie ta gra. Oceny, jak ja zobaczyłem, I wiecie, co mnie natchnęło do zrobienia, bo miała być to recenzja, ale co mnie natchnęło do nagrania tej opinii, to że chyba tam parę komentarzy było na jakimś live'ie, że Homefront The Revolution to jest całkiem niezły tytuł. To wtedy pomyślałem sobie, że dobra, skoro jest niezły, no to zagram. Zagrałem i był naprawdę dramatyczny. Był bardzo dramatyczny. Ja powiedziałbym, że tak złej gry to w historii chyba jeszcze nie było. Znaczy, no dobra, to może przesadziłem, ale naprawdę, no gra się to potwornie słabo, nie polecam, szczerze powiedziawszy. Tutaj też... Tutaj niektórzy recenzenci też szukali jakichś tam jakichś plusów takich, widzę, że na siłę, bo nawet mówili o jakimś czytelnym menu, no <laughs> to tak troszkę słabo, ale powiem wam tak, że wiadomo, taki jest trochę taki zasrany los recenzenta, że zawsze jakiś tam rzeczy musi szukać. Ja nie jestem takiego zdania i nigdy nie będę, bo zawsze trzeba oceniać grę na tyle, ile zasługuje. No ale powiem wam, że naprawdę no nie ma co tutaj, nie ma punktu zaczepienia. To jest najgorsze, że ta grafika, to wszystko no nie jest takie, jakby to tego wszyscy oczekiwali. Ja szczerze uważam, że jest to jedna z chyba najgorsza gra. O Jezu, teraz to przesadziłem. Ale jest to najgorsza gra tej generacji. Na ten moment oczywiście, bo może będzie coś gorszego. I naprawdę, no może 4 lata temu zrobiłoby to wrażenie na tych starych generacjach konsol, ale teraz powiem wam, że naprawdę oni powinni, może nie powiem, że powinni się wstydzić, bo za chwilę mnie ktoś pociśnie, ale nie jest to taki tytuł, który wprowadza w nas jakiś tam... W ogóle to nie jest przyjemne. Od tego zacznijmy, że w tej grze nic nie będzie przyjemne. Czy to, bo ja jeszcze myślałem, że mechanika będzie fajna, bo już fabuła to tak nie sądziłem, nawet nie zakładałem, ale chociaż myślałem, że ta mechanika będzie taka przyjemna, a tu niestety no troszkę nie zaskoczyli mnie w żadnym elemencie. Szkoda, bo liczyłem na to. No cóż, muszę wam powiedzieć tyle, że nie kupujcie tej gry. Jeżeli nie kupiliście, to nie kupujcie. Kupcie sobie dodatek do Wiedźmina 3 Krew i Wino. To wyjdzie wam na pewno na lepsze i przeżyjecie niesamowite chwile. Kupcie sobie Uncharted 4, jeżeli macie PS4. Kupcie sobie każdą inną grę, nawet kupcie sobie Dying Light, jeszcze nie graliście, bo to będzie o wiele lepsza gra, chociaż tej gry też jakoś nie trawię, ale będzie to o wiele, wiele lepsza gra.
Naprawdę, mam nadzieję, że nie popełnicie takiego błędu jak ja i mam nadzieję, że będzie dla was to przyjemniejsze przez to. Ja dziękuję wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że przynajmniej dla niektórych ten materiał przyda się i dzięki temu no nie popełnią błędu chociażby takiego jak ja i nie zagrają w tą grę i będą szczęśliwsi o wiele godzin, a tak mianowicie nie wiadomo ile, bo jeszcze tej gry nie skończyłem tak właściwie, bo to jest końcówka sama, więc już jestem bardzo, bardzo blisko. Niestety, taki los. Nie recenzowałem tej gry, ponieważ no, uważałem, że byłaby za nudna, bo cały czas bym krytykował, a też nie o to wchodzi. Więc jak wcześniej powiedziałem, dziękuję wam bardzo za uwagę, więc do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnych materiałach na naszym kanale. Piona!